Witajcie kochani, początek tygodnia, dziewiątego czerwca, osiem dni temu mieliśmy w Polsce wybory. Wydaje mi się, że to jest dość czasu, że zasługujemy na to, żeby po tych cholernych ośmiu dniach wiedzieć ktoś, wiedzieć po, po ponad wszelką wątpliwość, kto w Polsce wygrał wybory. Ja w wyborczą niedzielę przepisałem i przewidywałem, że pytanie brzmi, czy poznamy zwycięzcę w niedzielę wieczorem, czy w poniedziałek rano, czy w poniedziałek wieczorem. Nie przyszłoby mi do głowy, że nie będziemy go definitywnie znali także po tygodniu. Witajcie w Polsce, w kraju, w którym od dwudziestu czterech godzin jest nie to, czy przywalono wybory prezydenckie, co byłoby jedynym newsem w kraju normalnym, ale rezygnacja z gry w reprezentacji wybitnego skądinąd piłkarza, którego trener reprezentacji opaski kapitańskiej pozbawił. Zakłócenie proporcji plus dziennikarska aberracja, chyba że u niektórych to jest chęć przykrycia opaską i Lewandowskim sprawy wyborów, choć wyjątkowo wąska ta opaska, wydaje mi się, że za wąska. Tytuł komentarza: pomyłka czy zbrodnia? No właśnie. Bywa, że pomyłka jest zbrodnią, choć długo uznawano ją tylko za pomyłkę. Bywa, że zbrodnia długo, jak mówię, nazywana jest pomyłką, choć nie przestaje być zbrodnią. Coś do powiedzenia w tej kwestii mia- miałby zapewne Tomasz Komenda, tak? No zwykła pomyłka, a że, że zbrodnia finalnie to już drobiazg. Moja wstępna reakcja na y, i pogłoski, informacje, głosy, okruchy na początku informacji, że wybory mogły zostać sfałszowane, były, była sceptyczna. Popełniłem wpis pod tytułem, że nie kupuję informacji i tezy o fałszerstwie wyborczym, więc tą powściągliwość y, y, chciałbym podkreślić, bo dość kontrastuje to z głosami państwa y, y, po stronie pisowskiej sugerujący, że od początku dostałem amo, amoku w tej kwestii. Nie, napisałem wyraźnie, że nie kupuję tego. Mówiłem o tym zresztą, zresztą w live'ie w czwartkowym, Stwierdziłem, że po pierwsze boję się, że sprawi, sprawi to wrażenie, że jesteśmy, jak mówią Amerykanie, sore losers, czyli nie, nie potrafimy przegrywać, a ta umiejętność i w sporcie, i w polityce, i w życiu jest bardzo ważna. Przegrywać z godnością, z honorem, przyznać się do tego. Bałem się też, że historia z ewentualnym fałszowaniem wyborów będzie stanowiła swoiste alibi, by nie przeanalizować tego, co się stało w kampanii, co się stało w dniu wyborów i krótko mówiąc, dlaczego y, przegraliśmy. Nawiasem mówiąc, do tema, tematu tych rozliczeń, ich analiz powrócę, bo wydaje mi się, że to jest kwestia niezmiennie fundamentalna, fundamentalna, zupełnie niezależnie od tego, jak to było z wynikiem wyborów. Hmm. Ja za ten swój komentarz, że nie kupuję opowieści o fałszerstwie, dostałem porządnie w łeb od wielu na portalu X. Wy, wypomniano mi, chyba słusznie, że to nie idzie o to, co ja kupuję, a czego nie kupuję, ale co się stało, jaki jest wynik wyborów, jak naród głosował, że transparentność tego procesu wyborczego i pewność narodu co do wyniku wyborów jest rzeczą fundamentalną. Przyznaję szczerze, że wraz z napływem kolejnych informacji o czymś, co eufemistycznie, przynajmniej na początku, nazywałem nieregularnościami w procesie wyborczym, nabierałem przekonania, że ta krytyka mojej pierwotnej postawy była uzasadniona, bo za dużo po prostu cudów nad tą urną i obok tej urny. Pytanie, czy pisowcy mają te same mózgi, tę samą mentalność i po prostu niezależnie od miejsca w kraju wpadli, wpadali na ten sam pomysł, jak przekręcać wynik wyborów w komisjach obwodowych, jak dopisywać krzyki, krzyżyki i jak głosy, które padły na Trzaskowskiego, zapisywać Nawrockiemu. Czy może rzeczywiście są w jakiś sposób mentalnie doskonale podobnie sformatowani i wtedy mamy do czynienia z dziwnym przypadkiem, raczej fenomenem psychologicznym niż politologicznym, socjologicznym czy, czy wyborczym. Ale może, czego, bo być może jest tak, że, że niezależnie od miejsca kraju wszędzie są głupcy, nadgorliwcy, fanatycy, którzy chcieli po prostu zaszkodzić Trzaskowskiemu, pomóc Nawrockiemu i to spontanicznie robili. Tak teoretycznie może być, ale zbyt dużo jest tych przypadków, zbyt dużo jest tych dowodów, Zbyt podobny jest ten wzorzec postępowania, żeby, żeby móc uznać to za absolutny przypadek. Raczej wygląda to na skrupulatnie realizowany plan. A jak plan, to ktoś musiał go wymyśleć, jak plan, to ktoś musiał tych biednych ludzi yy, poinstruować, jak mają, jak mają po prostu oszukiwać. Polska ewidentnie zasługuje na to, by wiedzieć, kto jest jej prawdziwym prezydentem, kto i o ile głosów wygrał wybory. Mówiłem o tych regular, nieregularnościach. Jest jeszcze, i to nie jest drobiazg, nieregularnościach, o których informacji każdego dnia i każdej godziny jest coraz więcej, o czym w jednym z mediów powiedział parę godzin temu mecenas Ryszard Kalisz z P K W. Do tego jest y, tak zwanego, tak zwana aplikacja Mateckiego. To swoją drogą polski fenomen, że gość, który przez przypadek wychodzi z pierdla, funduje yy, krajowi jakąś aplikację, która ma wpływ do wynik, na wynik wyborów. To polska specyfika, że nagle nielegalną aplikację dostają członkowie komisji wyborczych z całym kraju. Do tego tak, Luterku, Luter się niespecjalnie przejmuje wynikiem, wynikiem wyborów. Do tego dostają tę aplikację, tą aplikację dokładnie ci ludzie w komisjach wyborczych są, którzy są związani z PiS-em i sympatyzują z PiS-em. Ktoś słusznie zwróci, zwrócił uwagę, czy, że, czy, czy można wykluczyć, że na przykład w, aglo, w algorytmie aplikacji był zapis, że od tej do, do tej godziny ludzie, którzy zgłaszają się z, z potwierdzonym prawa, prawem do głosowania, z zaświadczeniem, że mogą głosować, aplikacja daje informację, że oni już głosowali i skorzystać ze swojego prawa wyborczego nie mogą. Więc dla mnie sama ta kwestia aplikacji to już jest dość, żeby wybory prezydenckie w Polsce uznać za nieuczciwe, by uzasadniony był postulat ponownego przeliczenia głosów, jeśli nie ponownego przeprowadzenia wyborów. Kto powinien być tym zainteresowany najbardziej? Według mnie paradoksalnie powinien być tym najbardziej zainteresowany pan Karol Nawrocki.
Chce być jednak prawdopodobnie, zgaduję, prawdziwym prezydentem, a nie człowiekiem uznawanym przez y, y, pół narodu za nie prezydenta, pół prezydenta, prezydenta, ćwierć prezydenta albo prezydenta z oszustwa. Żeby mówiono, że gość, który w Polsce jest prezydentem, nie tylko ma szemraną przeszłość, ale i został wybrany wskutek oszustwa albo, albo jakichś dziwnych machinacji. Powinna też być według mnie w tym szczególnie zainteresowana Koalicja Obywatelska, nie tylko dlatego, że ewentualna weryfikacja wyniku spowoduje, że to jej kandydat zostanie prezydentem. Oczywiście jest wielu, którzy tą weryfikacją są i będą niezainteresowani. To yy, oczywiście politycy PiS z Kaczyńskim na czele, to Duda, to media workerzy, którzy najpierw, najpierw ogłoszy, ogłosi, ogłoszyli, że PiS, że Nawrocki jest niedoszacowany i zapewne w związku z tym wygra. Potem śmiali się z exit poli, potem skwapliwie uznali late poll za wynik wiarygodny i ostatecznie. Ci, którzy wczoraj, jak ta pani nieszczęsna, lądują w loży prasowej i stwierdzają, że nie ma sprawy, wiadomo kto wygrał wybory. Nie wiem, czy ta pani sprawdziła sytuację w trzydziestu tysiącach komisji obwodowych, a może choćby w trzech, czy ma informacje od yy, dziennikarzy śledczych Gazety Wyborczej, bo głos Wojciecha Czuchnowskiego, najbardziej znanego dziennikarza śledczego tej gazety, że nie zgadza się z tą panią, świadczy o, to, o tym, że to była, było twierdzenie niepoparte niczym, być może poza życzeniem pani redaktor o poglądach lewo, lewoskrętnych, żeby Trzaskowski te wybory przegrał i radością, że sprawa jest zamknięta. Nie wiem, czy tak było, ale wiem tylko, że jej twierdzo, twierdzenie jest, jak mówią Amerykanie, baseless, baseless, czyli bezpodstawne. Jest, kochani, tylko jedna gorsza rzecz niż y, sfałszowanie wyborów w demokracji. Tą gorszą jest sytuacja, sytuacji, rzeczą jest sytuacja, gdy dzieje się to bez skutków i bez żadnych konsekwencji. Jeśli zniknie wiarygodność procesu wyborczego, to z naszej demokracji nie zostanie nic. PiS przez osiem lat robił wszystko, żeby wyprać liberalną demokrację z jego, z jej realnego sensu, żeby sprowadzić do absurdu, absurdu.
żeby uznać, że większość może absolutnie wszystko, że prawa mniejszości, także tych tej mniejszości w wyborach, mniejszości wyborców są w gruncie rzeczy nieistotne, że można je ingero-, ignorować, że praworządność jest y, y, nieważna. W tym momencie PiS i zwolennicy PiS powtarzali, no ale było, były wybory, była demokracja, ludzie zdecydowali, czas się z tym pogodzić. Teraz trzeba zadać pytanie, czy to jest pierwszy numer tego typu, czy poprzednie wybory prezydenckie też nie, czy, czy, czy przynajmniej nie próbowano ich sfałszować, czy tego, tej samej sytuacji nie było w wyborach parlamentarnych w dziewiętnastym roku, abstrahując od tego, jak gigantyczny wpływ miał Pegasus na wynik tych wyborów i na przebieg kampanii. Więc mówię, PiS na to może powiedzieć, tak jak my, my, my im mówiliśmy po, po katastrofie smoleńskiej, że, że to my podwy-, że podważamy wiarygodność wyborów. Nie, my bronimy wiarygodności wyborów, my kwestionujemy to, czy wynik, który nam podano w zeszły poniedziałek, jest aby na pewno wynikiem prawdziwym i chcemy, żeby co do tego wyniku nie było absolutnie żadnych wątpliwości. Ja podkreślam, przecież ja nie mam wiedzy, że wybory sfałszowane. Ja nie wiem, jaka jest skala tych nadużyć. Według mnie oszustwa były, ta aplikacja kompromituje proces wyborczy, także służby państwowe. Natomiast nie mogę powiedzieć, że z całą pewnością Trzaskowski uzyskał więcej głosów w wyborach niż Nawrocki. Ja tego nie wiem, nie wiem, nikt tego nie wie. Ale wiem jedno, my Polacy, my obywatele mamy prawo to wiedzieć. Więc mówię, nawet jeśli to jest margines, to jest ten margines, o którym powinniśmy wiedzieć, czy to był tysiąc, pięć, dziesięć, dwadzieścia tysięcy, czy, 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 czy więcej. Przez trzydzieści pięć lat, korzystając z różnych okazji w różnych mediach i poza mediami, przekonywałem ludzi do brania w udział w wyborach. Robiłem to z maniakol-, z maniakalną powtarzalnością. Czy ktoś mi chce powiedzieć, że za dwa lata mam to robić jakby nigdy nic, czy ewentualnie Kowalski, Malinowski i Nowakowska powiedzą mi: gościu, goń się, O, nie opowiadaj nam, że nasz głos jest ważny, że każdy głos jest ważny, że nasz głos, głos jest bezcenny, bo my dwa lata temu doskonale widzieliśmy, jak nie, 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 nieważny jest nasz głos. Jak mówię, jak powiedziałem na początku, ta cała historia z ewentualnym przewałem wyborczym nie unieważnia dyskusji, która powinna się toczyć, być poważna, poważna o kampanii wyborczej, o pracy sztabu Trzaskowskiego, o tym, dlaczego nikt po stronie demokratycznej nie wpadł na pomysł, że jednak przydałby się pomysł przypilnowania głosowania i liczenia głosów. Uznano, jak to zwykle po naszej stronie, a teraz PiS nie jest u władzy, nie mogą nic zrobić, nie przewalą tego. Przypilnowaliśmy półtora roku temu, to wygraliśmy. Nie przypilnowaliśmy, to no to mamy syf na cały kraj. To wszystko nie unieważnia, nie unieważnia też dyskusji na temat frekwencji wyborczej. Drodzy Państwo, wszyscy ci, którzy głosują, nie tylko ci z PiSu, ale ci, którzy normalnie wspierają ugrupowania demokratyczne, którzy głosowali na Nawrockiego, a także ci, którzy uznali, że wybór prezydenta to nie jest wystarczająco poważna sprawa, żeby, żeby ruszyć dupę z kampanii, z kanapy, że wszyscy ci ludzie odpowiadają za wybór Nawrockiego. Więc jeśli on naprawdę wygrał, to jest to odpowiedzialność w największym stopniu wyborców, którym po prostu się nie chciała, nie chciało. Gdyby sześćset osiemset tysięcy ludzi więcej poszło głosować na kandydata demokracji, to byśmy dzisiaj od tygodnia świętowali wybór porządnego prezydenta, a nie byli skonfundowani tym, jaki typ tym prezydentem, przynajmniej formalnie prezydentem elektem jest. Do tego wszystkiego, ponieważ żyjemy w kraju byle jakości, byle jakości i absurdu, jest kwestia wyjaśnienia wiarygodności i roli w tym całym procesie P K W i pana Marciniaka, który już nieraz dał dowody wybitnej pisoskrętności, braku obiektywizmu i braku rzetelności. Jest też kwestia Sądu Najwyższego i jej izby, jego izby stworzonej przez PiS właśnie po to, żeby przyklepywać, ewentualnie przyklepywać przekręcone, przekręcone wybory. Ta izba jest nie, nieuznawana przez europejskie trybunały, więc jak za chwilę ogłosi że wybory były ok, nie stwierdzono istotnych nieprawidłowości, to to orzeczenie będzie można spokojnie wyrzucić do śmietnika, bo nie będzie warte absolutnie nic. Więc mamy trwający kryzys wyborczy, który jest częścią kryzysu demokracji, kryzysem także konstytucyjnym, no bo Sąd Najwyższy to już jest instytucja konstytucyjna. Sprawa jest fundamentalnie ważna i dla wyniku tych wyborów, i dla wiarygodności demokracji w Polsce. Jak mówię, jak demokracja, jak wybory są niepewne, to co jest pewne? Nic nie jest pewne. To demokracja stała, staje się fikcją. Istotne to jest i, i w kontekście tych wyborów, które mieliśmy osiem dni temu, i równie istotne w, kon-, w, kon-, w kontekście wyborów, które będziemy mieli za dwa lata. Ponieważ jeśli był osiem dni temu wałek wyborczy, to może to przez przypadek katastrofalnie oznaczać, że dla większych, bardzo wielu wyborców będzie to pretekstem, żeby za dwa lata już na wybory nie iść i dać zwycięstwo PiSowi na tacy. Więc byłby to fenomen polegający na tym, że PiS, ludzie PiS, przekręcając jedne wybory, wygraliby dwa wybory kolejne. Tego nie chcemy, tego nie chcemy, na to nie sługuje, nie zasługuje Polska, obywatele Polscy, nasza demokracja, więc elementarnym prawem obywatelskim jest domaganie się y, przeliczenia głosów tak, żebyśmy znali prawdziwy wynik wyborów. To nie jest jakieś nadmiar, nadmiarowe, historyczne żądanie. To jest absolutnie fundamentalne, egzystencjalne dla demokracji żądanie, które podzielam i zachęcam was wszystkich do podpisywania się pod tą petycją. To już jest prawie tysięcy głosów poparcia petycją wzywającą do ponownego przeliczenia głosów w wyborach. Ja tę petycję popieram. Zachęcam do, do tego samego was i zachęcam was do przekonywa-, przekonywania wszystkich wokół was, żeby też taką petycję y, poparli. Więc miły dzień, kolejny tydzień. Mam nadzieję, że media nie zgłupieją kolejny, jak to zwykle mają w Polsce w zwyczaju, i że jednak nie Robert Lewandowski i opaska kapitańska będą głównym newsem w kraju, w którym nie wiadomo, kto wygra wybory prezydenckie. Miłego dnia wam życzę. O subskrypcję niezmiennie proszę. Trzymajcie się, kochani.